Dzisiaj taka stylóweczka na targi darów ziemi. Idziemy właśnie z Klaudią patrzeć na ceramikę, jakieś tam dżemy, przetwory. Wzięłam od razu na testy marchewkę, która jest absolutnie fenomenalna. Taka chrupiąca, mega słodka. Ma taki dobry posmak ziemi. Proszę, misiul. <laughs>
A jak wszyscy wiemy, oczywiście ze względu na swoje uszy, które chyba też.
Chodź, kochanie. No ja wiem, myszko. No, moja malutka. Lecę właśnie na trening. Ej, ale dzisiaj jestem z siebie naprawdę dumna, bo mimo, że zaspałam na trening, to i tak w tym całym pośpiechu zdążyłam nałożyć SPF-a. A w zeszłym tygodniu 2 razy zapomniałam. I tak w połowie treningu taka radosna sobie siedzę i nagle <laughs> ja pierdolę, moja skóra właśnie ginie. Chociaż tak na serio, z tym SPF-em to ja teraz też mam już dużo inne podejście niż miałam kiedyś. Kiedyś rzeczywiście zależało mi na tym, aby tego SPF-a mieć zawsze, zawsze dokładać i to była taka, wiecie, jakby moja świętość w życiu, <laughs> że tak powiem. Jak tego nie zrobiłam, to krzywo mi to wchodziło na banie. A teraz tak bardzo do tego podchodzę życiowo, że każde nałożenie SPF-a jest dla mojej skóry jakimś tam zyskiem, a każde nienałożenie to jest po prostu normalna sprawa, no jak się nie da, to się nie da, nie? Jakby dla mnie takie właśnie zbyt radykalne podejście się po prostu nie sprawdza, czy do SPF-a, czy do diety. I jak właśnie tak wymagam od siebie takiej za dużej perfekcji, to po prostu zaczynam tracić radość z dbania o siebie. A chyba o to w tym wszystkim chodzi, żeby, wiecie, to dbanie o siebie było przyjemnością, żeby to właśnie było coś, co nam pomaga, a nie tylko dorzuca więcej jakichś takich wymagań i więcej takiego poczucia, że znowu nie daję rady czegoś zrobić dobrze i znowu nie ogarniam. Dzisiaj taka basic szakszuka i gotowe. Ale dałam do środka dużo harissy, więc będzie pikantna.
I mnie w ogóle zawsze zastanawia to, że jak podchodzę do czegoś zbyt obsesyjnie, to nawet z dobrej rzeczy jestem w stanie zrobić złą rzecz. Na przykład w pewnym momencie mojego życia liczenie kalorii zarąbiście mi pomogło się doedukować, ustawić sobie fajną dietę i schudnąć, ale już w pewnym momencie wpadłam w taką lekką obsesję, no i wtedy zaczęło mi to ryć banie. Tak samo z ćwiczeniem. W pewnym momencie ćwiczyłam 4 razy w tygodniu w sposób, który absolutnie rył mi banie. No i teraz od paru miesięcy znowu ćwiczę 4 razy w tygodniu i w ogóle mi to nie ryje bani, bo jakby inaczej do tego podchodzę. Robię jakby tę samą rzecz, ale z innym mindsetem. No i już nie robię sobie krzywdy. Well. Zbieram się właśnie z dziewczynami do fizjoterapeutki, w zasadzie z Mango. Koko idzie do towarzystwa się oswajać z nową sytuacją. Z Mango zaczynamy pracować nad tym, co wyszło w prześwietleniu ostatnio u ortopedy. No i well, mam nadzieję, że tam te problemy w stawach i łokciach da się jakoś wyprostować. Taka jesteś śmieszna. Skąd ty taka jesteś zabawna, co? Taka jesteś ze wsi, taka śliczna i śmieszna. Hop. Brawo, Mango. Hop. Brawo. Bardzo dobrze, dziewczyny. Czekaj, już ci też dam klocku, ty. Proszę bardzo. Super, Manguś. Brawo, misia. Mangusku, tu, tu, tu. Dawaj, dawaj, dobrze. No, bardzo dobrze, Manguś. Hej!
Nie narzekam na zakupach z moją lubą, ciekawe czy się na tym party tak martwić, jak to?
USG wyszło czyste, więc się bardzo cieszę. No i jeszcze czekam na wyniki cytologii, ale też się spodziewam, że będzie ok, bo w zeszłym roku robiłam i też było ok. Więc od razu też się umówiłam tutaj do jej na USG piersi, bo tego chyba nie robiłam już od 2 albo nawet 3 lat, więc już czas najwyższy.
Dobra, zobaczmy, jak ja wyszłam, bo ja szczerze mówiąc nie miałam ochoty tam do końca siedzieć, bo troszkę tam dziwnie pachniało, więc zatwierdziłam zdjęcie od razu. Bez jakiegoś <laughs> większego patrzenia, czy mi się podoba, czy nie. No kurde. Nie wiem. Nie wiem, co o tym myśleć. Wyszłam tak jak zwykle, czyli jak taki mały ziemniak, no. Ale to jest pięknie. Dzisiaj w ogóle mamy taką mega ciekawą pogodę, że cały czas świeci słońce, jest tak super świeżo i rzeźko, ale raz na jakiś czas zaczyna padać deszcz, więc ogólnie w powietrzu jest dużo takiego chłodu, wilgoci i krystalicznego takiego światła słonecznego. I normalnie mam wrażenie, jakby cały świat był w takim, wiecie, lśniącym HD. Albo, znaczy, przepraszam, lśniącym 4K. No dobra, spotkanie na dzisiaj skończone. Jestem troszkę zmęczona, bo trwało 7,5 godziny. Też nic tam nie nagrywałam, no bo to sprawy tajne. <laughs> Śmiesznie to brzmi, ale dobra, no nie można było nagrywać. No i co, wracam teraz pierwszym pociągiem do Trójmiasta. A, żeby tutaj już, wiecie, nie siedzieć. Jezu, a mam taki tyłek zasiedziany, a teraz jeszcze mam 3 kolejne godziny do zrobienia w pociągu. O, super, dziękuję bardzo.
Ale się zajechałam. Idę właśnie na paznokcie do Oli i zastanawiam się, czy jak mi ten jeden paznokieć odpadł, to dostanę jakąś zniżkę. <laughs> Raczej nie, ale można zawsze mieć nadzieję. Cześć! Dzisiaj bez zaskoczeń znowu zrobiłam ten sam oliwkowy kolor, który miałam wcześniej. Uwielbiam ten kolor, a ja ogólnie jestem bardzo stała w uczuciach. Tak samo jak wiecie, od 11 lat jestem z tym samym chłopem. Tak prawdopodobnie przez najbliższe 11 lat będę nosić, albo przynajmniej 5 lat będę nosić ten lakier. Jest po prostu idealny. Zbieramy się właśnie z naszymi ziomeczkami na sushi. Michał jeszcze poszedł tylko z psami na siku kupę. I zaraz wychodzimy. Ja jestem dzisiaj po prostu tak, tak głodna na to sushi. Co ja zrobiłam? <laughs> I czemu to tak odstaje? No, dobra, w miarę. Ostatnio na ustach najczęściej noszę Lifter Gloss z Maybelline w odcieniu 08. Piękny nudziak, ale taki, że już troszkę ma koloru. I na koniec perfumy, czyli When the Rain Stops z Margieli. To jest taki unisex. Dosyć, powiedziałabym, świeży.
Dobry wieczór. Na 20 rezerwację.
O tak.
Trochę mogło wypróbować na szpitala?
A ładnie to jest podane.
Węgorz jest po prostu pierdol ten. Mega polecam.
Dobry wieczór. A myśmy chodzili, to byśmy mogli na osiedlu.
O, komplecik.
I need to wash out those nail fixative.
I just want you to make
I just need a business.
O, dobrze, Max, brawo! <laughs> Zabrała ci.